Cześć, siemano, z tej strony Guzek pod was, zapraszam was na kolejny materiał o nazwie z gry Plane Accident. To jest kolejna gra twórców, jest to gra Early Access Plane Accident dotycząca samolotów, więc lecimy, kontynuujemy pierwszy dzień. Przed rozpoczęciem pracy przy prawdziwej katastrofie musi najpierw przejść szkolenie w naszym centrum treningowym, dowiesz się, co będzie należało do twoich obowiązków. Powodzenia. No i super, stary. Zaczynamy, nie? Ło. Weź plecak z paki. W hipotetycznym miejscu katastrofy płacą do zabierania ze sobą plecaka. Okej. Znajdź wrak samolotu. Jakieś kartony. Czułość myszy jest dziwna. O, jest wrak. Zabezpiecz wrak. Ciekawe te taki kartonowy. Okej, są jakieś płomienie w jakichś beczkach. Muszę gaśnica dwójca, okej. No to coś podobnego, ale to jest samoloty i w ogóle. Jak wiem, ta gra będzie bardziej detektywistyczna, o wiele bardziej niż ratująca komuś życie. Zabezpiecz dowody. A, jedynka, okej. Muszę się ogarnąć z tym sterowaniem myszki, bo nie ogarniam. Tutaj. A, jakiś dron. Skanuj obszar. Jaki fajny. Leci. Kotlecik. Skanuj części, strefa pierwsza. Poleciał. Są jakieś. Biegniemy. Ej, ja nie mogę. To jest.
O, już jest lepiej. Okej, jakieś zdjęcia by się porobić. Okej, samolot. O. A, do wody, piersiówka. Dałem pod techników. Pod czwórką, nie? Okej. Miejsce wykonane. Idź do hangaru, by ustalić przyczynę. Aha. To tyle? No i co? A, jesteśmy w hangarze własnym. Czytaj dokumenty sprawy. A zaczyna się prawdziwe śledztwo. Dokumenty sprawy. Miejsce zdarzenia, typ samolotu. No, treningowy, wiadomo o co chodzi. Technical log. Szybko, kiepsko, tanio usługi lotnicze wymieniono skrzydła, hipernapęd. Nie znaleziono żadnych innych usterek, przedmiot mechanika zrobił X. Serwis X, Y, Z wymieniono silnik, brak innych usterek. Aha, okej. To jest lotów. Tam to jest tak, że chyba jak coś wymieniali, to było zapisywane, to pewnie jakby lat. Pogoda słoneczna. Ogólne czas trwania lotu świetle, zakłóceń, okej. Pilot evidence. I zdjęcia chyba. Pokaż. Piersiówka zbadaj substancję wewnątrz butelki. Zdjęcie nic nie wnosi. Okej. Okay. Zeznania świadków. Okej. Świadkowie. Pani Y. Samolot wybuchł w powietrzu, to była bomba. Aha, okej. Zbadaj czarną skrzynkę. Power, czarna skrzynka. Mamy drzwi jakieś. Okej, włas jakiś. Aha, i chyba musimy wiedzieć, skąd to się brało. Dobra, czy to jest włazu. I co, jak miałem to wziąć? Nie wiem. A, dobra. Wiertarka jakaś, ty. Bateria. Okej. Wymieniłem baterię. Kozak. O, i teraz mogę. Tu mogę to położyć. Otwórz klapę. Okej, dobra.
Tutaj proszę mi to. Gdzie mam dodać? Okej, tutaj. Wiertarkę może bym odłożył. Teraz skrzynka, jak coś widzę, to coś takiego, że patrzy jakby co było nagrane w samolocie. To jest rekord. No właśnie. Czyli to da megahertz ogarnąć. Jakaś fajna pogoda. <laughs> Dobra. Odbierz odbiorcza. A, tu się ten. A, przesyła się maila. Okej, czyli chyba nadawczą. I tu. Bardzo analizę. Okej, spoko. Zadzwoń do świadków. Telefon. Mechanik X. Halo, to tak, to ja zajmowałem się samolotem, maszyna była nowa i sprawna, kupiona w zeszłym roku, nie miałem żadnych napraw, a przeglądy były robione co jakiś czas. Okej. Były wskazówki na tablicy. A, że to. Bomba. Pogoda, sterowanie. Badać substancję. Wyślij butelkę do analizy. Ci tą butelkę i co? To dezynfekator jakiś. Okej, i do kuriera. Łatwo, no idź. Słuchaj list. Okej. Konstruuj wraki samolotu. A już co ja mam go złożyć? Jak klocki Lego? A, nie mam wiertarki. Teraz jest dobrze. A ten włas to mam też przytwierdzić, czy nie? Włas mam nie ruszać. Wykonać skan wraku. Dobra. A, czyli dronem. Materiały wybuchowe. O dobra. I co będzie skanował? I co zrobi? Ej, niezły ten dron. Takim skanerem? Ej. O, trąbno. Obierz paczkę oraz ma z wynikami ci, bo muszę ten kliknąć chyba paczkę. Dobra, jest paczka.
Wygląda jak dezyfekator przecież. Woda utleniona, no. O, coś tu jeszcze. A, samolot wybuchł w powietrzu. Ale dlaczego? I w ogóle ciekawe, że ten. Czy to mi powiedziano od razu. Ja to tylko część szkolenie. To tak. 6 minut to zajęło. No i kozak. Lecimy, czas to pieniądz. Pierwsza misyjka. Alfred Balwarek z zwanym Szalonym Fredem wykonał opryski nad swoją wysuszoną starą maszyną lotniczą, a warunki atmosferyczne były.
W ogóle zapraszam Was do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to 87,6% widzów, którzy mnie oglądają, a subskrybenci to tylko 12%, więc zapraszam Was do subskrybowania kanału, by mnie wspomóc i żeby zasięgi były lepsze, to zostawcie łapkę w górę i wy wracajcie do oglądania. Siema.
Idealne prawdopodobnie usterka zmusiła pilota do awaryjnego lądowania na polu kukurydzy. Udaj się na miejsce i ustal przyczynę wypadku. Okej. Weź plecak z paki. Bierzemy. Znajdź wrak. To jest gospodarstwo. Tu są pola. O, tu już widzę chyba te. O, to jest dopali się. Czy on tam jest, w środku. Jeszcze jeden płomień. Znajdź co mam ofiary. Halo, mordo. No cześć. Ty odezwał się. Ty rusza mu się szczęka, ty. Zadzwoń po pomoc medyczną. Dobra, wzięli go. Oznacz miejsce katastrofy. Dobra, co oznaczamy? Jakimiś, kurde. Oznacz wszystkie elementy wraku. Tu coś jest. Jest ich 9.
Tu coś jest, tu jest kółko, tu jest kolejne kółko. Mamy 4. Piąty. Tu jest szósty. Śmietnika nic by nie zrobił. Krata nie. To chyba skanujemy, nie? O, to skanuj obszar. Nie, szukaj czy... Ale dobra, skanuj. <laughs> Musimy skanować obszar chyba. Dobra, chyba zeskanowało. Mhm. Zaskanujemy część. Najpierw strefę czwartą. Bo ja tu jestem i nie widzę nic. Teraz są dwie części. Jeszcze jedna by się przydała, bo tak, jeszcze jedna. Okej. Okay. Tutaj się wychodzi. I teraz gdzie to jest? Przede mną. Jest to? Tak, gdzie to był jakiś śmietnik zwykły. A, tu coś jest, kółko rzeczywiście. A, ponieważ to nie jest M. Tą stroną będzie kolejna część chyba. Okej, i tu gdzieś będzie kolejna część. Dobra, jest. Fotografię. Pyk. Pyk, jeszcze dwie. I tam, i tam. I tutaj. Zamów transport. Zadzwonimy do UFO. To oni taki... I oni to przywiozą jakoś? Ciekawe jak. Ciekawe czym. Okej, no i jest w hangarze.
Dokumenty sprawy. Trochę tych rzeczy mamy. Okej, Clover, Ardaster, czarna skrzynka jest. Trasa opryski nad farmą, ilość pasażerów 1, ofiary 0, Fred Crazy Fred, Barber, opis wydarzenia, szalony Fred, rolnik z Cloverdale, wbił się w powietrze swoim Air Tractor 502 i opryskiwał pola kukurydzy. W pewnym momencie bez wyraźnej przyczyny samolot zaczął spadać, dzięki doświadczeniu pilota udało mu się wylądować awaryjnie. Dobra. Teraz technical log. Czerwiec. Był problem z chłodnicą, ale naprawiłem szarą taśmę. Jeszcze mi powie, że szara taśma ekipy, nie? Doczepiłem nowe zbiorniki na opryski. Teraz jeden lot. I wszystko opryskane. Ok, dodatkowy 16 maja. Masz. Zainstalowałem czarną skrzynkę. Pytają po co, a ja im na to, że mogę. No fajnie. 18.02. Regeneracja silnika, wymiana płynów, przegląd systemu hydraulicznego, innych napraw nie robiono. Właściciel poinformowała o stanie technicznym maszyny. Przegląd i naprawa zrobiona przez Stanley Watson. No, jakiś obiekt zbiory. Motor coraz gorzej działa, patrzyłem, ale nie wiem co, trzeba dać do Stanleya. Naprawiłem przepustnicę, bo się cięła, teraz brzmi fest. Super stary, nie? Dobra, książka lotu. Maj. Cały czas latałem nad polami, jak dobrze pójdzie, to za 2 tygodnie pryskam całą kukurydzę. Czerwiec, druga połowa. Kwiecień, fu. Czas na opryskiwacze, nowym wynikiem, co szybko nawet idzie. 12 marca. Poleciałem na jarmark do Fairmount, zjadłem dobrego jedzenia z grilla, a za dużo i mnie jelita teraz bolą. Luty. Sprawdzam, czy samolot sprawny, przydałoby się, aby Stanley rzucił okiem. 24. Poleciałem do Fairmount po większe zakupy. Wszystko działa fest. No i kiełsak. Dokumenty stare ja patrzyłem, nie? Tak, patrzyłem. Zdjęcia. Numer 1. Zdjęcie intensywności to jest włas. Zdjęcie intensywności to jest aut. Fu. Zbiornik nie jest oryginalna część samolotu, ok. I zdjęcie intensywności. I jeszcze świadkowie. Sierżant Kowalski. To mój. Za numer. Udało mi się ustalić, że świadkiem wypadku był sąsiad Mike. Może jego zeznania okażą się pomocne. Szpital St. Mary. Pan Fred Barber trafił do nas w ciężkim stanie i nadal nie odzyskał przytomności. Gdy jego stan ulegnie poprawie, to poinformuję o tym mailem. Polak. Kozak w sensie. <clears throat> Ola, telefon. Sąsiad i mechanik. Mechanik. No to się trzymał na średnią taśmę ekipy. Przeglądy? Jakie przeglądy? Dopóki coś działało, to działało. Jak się psuło, to Fred naprawiał sam. Nie wiem czemu, ale Fred koniecznie chciał mieć w samolocie czarną skrzynkę, więc pomogłem mu nią założyć. Może na niej będą jakieś informacje, okej? Sąsiad Mike. Siedziałem na werandzie i patrzyłem, jak szalony Fred lata nad kukurydzą. W pewnym momencie samolot poleciał prosto w ziemię. Całe szczęście, że Fred to dobry pilot, udało mu się jakoś lądować. Może to przez te ogromne zbiorniki, to sam sobie sam je doczepił. Mówiłem mu jak koledze, że z takim zbiornikiem to daleko nie poleci. Okej, dobra. Wskazówki na tablicy.
To tak. To jest za duże obciążenie, duże zbiorniki. Kolejne, czarna skrzynka i fret w szpitalu. Zaraz, i mamy trzy jakby ścieżki jak na ranie. Rekonstruuj samolocik, to już tym się zajmujemy. Materyjkę wyjmiemy i to jest małe kółko od tyłu. Jak pamiętam. Dobra. Jest małe kółeczko, tu jest duże kółko. Tu jest kolejne kółko. Tutaj śmigło. Trochę rozwalone, ale no cóż, no nic się nie zrobi, jak to już tak się zniszczył ten samolot niestety. Ale jakby było dobre, to by jeszcze działał, nie? No zbiornika, a to jeszcze najpierw zbiornik trzeba zamontować. Pyk. Zbiornik. Osłonę zbiornika. I taką ocenę dałeś, mordo. I to dalej jest ciekawe, że to się nic nie stało. Okej, co jeszcze? A, tu jeszcze to jest skiwacz, ten. A drugie skrzydło odpadło mi też. Pyk. Dobra, skan wraku. Polecimy. Obu tę samą skrzynkę trzeba będzie odblokować. Materiały wybuchowe pierw. Let's go. Niech ten skanuje. Tak samo będzie skanował jak wcześniej? <laughs>
Serwer Discord. Widzowie Uszatka i Guzika to serwer Discord, na którym to ty piszesz swoją własną historię. A tak na serio, zapraszam was na serwer Discord pod nazwą Widzowie Uszatego i Guzika. Link macie w opisie, więc cześć, ja już wam nie przeszkadzam, oglądajcie dalej. Elo.
Pyk, kolejny skan. Jeden skan powierzchni. A to nie trzeba? Ale to zrobię, nie? Na oblodzenie zrobię, nie? Chociaż nie było zimno. Ale zrobię, bo mogę. Odbierz maila.
Odbiorcza. Dodatkowe nie wpłynęły na dźwig, okej. Czyli są dobre. Podaj czarną skrzynkę. A, za włazem będzie, to potrzebujemy tej. Wiertarki. Wiertarki łyżki XD. Dobra. Gdzie ty masz tą? No gdzie ty masz tą czarną skrzynkę? Where that fucking your czarna skrzynka? Czy po drugiej? Gdzie jest ta czarna skrzynka? A! Za fotelem. No dobra. Jakaś fiolka, ty. Okej. Dobra, jakaś i oczywiście pyk. Mała bateria, odkładamy wkrętarkę i patrzymy. Dobra, jest. Wyślij fiolkę do analizy. Tak. No jakieś pigulsy to są. To idziemy je wysłać kurierem. Może nie powiedzą, że to są narkotyki. Dobra. Znaczy oczywiście naukujki. Odbierz maili. Aby to przestał działać. Prawdopodobnie przyszedł brak paliwa. Sprawdzić poziom paliwa. Były wskazówki. Ok, kolejny nowy dowód. I mamy co? Zbiornik jest ok. Dobra. I tu mamy jeszcze brak paliwa. Czy statyczne zbiorniki są już ten. Sprawdź kontrolkę paliwa na kokpicie. Ej, to jest to, to jest to. Nie, wskazuje, że jeszcze jest trochę. A, to już na planie, gdzie są zbiorniki. Zraszacz. Fuel tank. Dobra, to już wiemy, gdzie to jest. I sprawdzam, gdzie otworzyłem. Sprawdź testerem, ale gdzie mam tester? Który to jest tester? To jest tester. Okej, idziemy zobaczyć. Tu jest coś do zobaczenia.
Okej. Tutaj jeszcze. Idzie jeszcze z tyłu? Było jeszcze z tyłu, pamiętam. No, z tyłu. Bak jest pusty, omów to z mechanikiem. Aha. O, to ciekawie. Chyba kontrolka mu się zachylała. Odbierz paczkę z fiolką. Okej, dobra. Tu już tutaj się odebrać. Dobra. Pyk, odebrane. I teraz idziemy odczytać nasze maile. Okej, dodaj jeszcze, że wszystko nazywa się zwykła aspiryna. Zwykła aspiryna była w środku. I nic mogło być złego. No to dzwonimy do mechanika, nie? Mechanik. Kontrolka nie działa, wskazywała tę wartość, bardzo prawdopodobna maszyna rolnicza nie podlegała obowiązkom przeglądom. Podejrzewam, że połowa systemu była wadliwa i trzymała się na słowo honoru. Aha. No to fajnie, nie? Się bawisz, ty koleżko. Fajnie się bawisz. Dobra. Skaner. No, zwykła aspiryna, czy to też nie mogło być to? Brak paliwa, kontrolka nie działa. Odczytaj maila. Odczytaj przytomność, zarąbiście. Dzwonimy do Fredzika. Fred, słabo się czuję, nie wiem, co się stało, zabrakło paliwa, kontrolka to już rok nie działa. Ale ja zawsze tankowałem 200 galonów paliwa i starczyło, tym razem zatankował Pedro, mój nowy pracownik. Pedro. Ja znam słabo języka, si senior, ja tankowałeś tak jak senior Alfredo kazał, 200... On zatankował 200 litrów, debil. A galon to jest 20 litrów, jeden galon. <laughs> No to jełop. No to chyba już wiadomo, co się stało. Chyba Pedro nie ogarnął. Pedro nie ogarnął języka, nie? Dobra, szalony Fred. Przerobił swój samolot i zamontował dodatkowy zbiornik na opryski, zamiast to nie miał wpływu na katastrofę. Okazało się, że przyczyną katastrofy była słaba znajomość języka angielskiego przez pracownik Pedra.
Co robisz?
<laughs> Nie zapomniałem wyjść z Discorda, dobra, wracając. Nie zrozumiał polecenia Freda, zamiast 200 galonów nalał do baku 200 litrów paliwa. Uszkodzona kontrolka nie dała znać pilotowi, że skończyło mu się paliwo i dlatego samolot runął. Wyjaśnienie przyczyn katastrofy. Szalony Fred nie przyjął się dalszej reszty postaci i stwierdził, że widocznie nie był to jego czas, kupił nowy samolot, on osobiście pilotuje, jednak tym razem lepiej dba o jego stan techniczny. Pedro. W gniewie Fred wyrzucił go z pracy i chciał podać akt oskarżenia, jednak szybko sobie przypomniał, że Pedro był zatrudniony nielegalnie. <laughs> Finalnie po tygodniu od szpitala do szpitala zatrudnił go z powrotem, aby uniknąć podobnych pomyłek, zainwestował w kurs języka angielskiego. <coughs> O kurde. Swojego pracownika. O! <coughs> 11 minut. Gratuluję. No, to my raczej zakończymy to dzisiaj. Do zobaczenia, cześć, nara, cześć, cześć, siemanko, elo, elo, 320, cześć.